Miecz. Miecz to tradycyjna broń biała, która składa się z długiego, metalowego ostrza oraz rękojeści. Ostrze miecza jest zazwyczaj obosieczne, co oznacza, że obie krawędzie są ostre, umożliwiając cięcie z obu stron. Miecz był podstawowym narzędziem walki w wielu kulturach, pełniąc kluczową rolę na polu bitwy. Jest również symbolem władzy i honoru, często występując w ceremoniach i jako element heraldyczny. Współcześnie miecze są głównie używane jako rekwizyty w rekonstrukcjach historycznych, sportach walki oraz w sztuce dekoracyjnej.